Kiedyś usłyszałem takie słowa od Mike'a Tysona, że jego najlepszy czas w życiu był właśnie w więzieniu. Jak to jest w więzieniu przeżyć 30 ponad lat?
Stary, To powiedział największą bzdurę, jaką ktoś mógł powiedzieć. W więzieniu 90% ludzi wegetuje, ale mi na przykład brakowało czasu, bo ja tak, czytałem, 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 czytałem. Ćwiczyłem, ćwiczyłem, ćwiczyłem. Łatwiej mi powiedzieć sporty, których i sztuki walki, których ja nie ćwiczyłem, niż które ćwiczyłem. Poza tym na przykład ja miałem 3 spacery dziennie, a wolno mieć jeden. Byłem chory na astmę, oczywiście to była astma wymyślona. I jeszcze miałem dwie inne choroby. Miałem taką fajną siostrę i wymyślała choroby i za każdą chorobę miałem dodatkowy spacer. Odsiedziałem 10-15 lat, już miałem pozycję, to wtedy już w więzieniu robiłem, co chciałem. Mogłem mieć, co chciałem. Zresztą teraz też. Cały czas byłem gitem, grypsowałem, co ma duże znaczenie, bo to jest klasa, która rządzi wszystkimi więzieniami. Nie? Jeżeli chodzi o stopnie, bo kiedyś też były modne stopnie więzienne, żeby mieć stopień marszałka, to musisz odsiedzieć minimum 25 lat. A ja odsiedziałem 31 lat i brałem udział w 3 buntach. W jednym z buntów zastrzelili snajperzy paru moich znajomych. Nie? Kiedyś był okres, koniec lat 90., okres buntów w więzieniu. Idioci opanowali więzienie i weszli na dachy, nie? A z okolicznych bloków snajperzy do nich pizgali jak do kaczek, nie?